Myślę, że przede wszystkim Allstars to jest grupa fajnych ludzi, też byłych sportowców i, i myślę, takie inicjatywy przychodzą czasami do głowy, że po prostu my jesteśmy zdrowi, cieszymy się w piłkę, grając w piłkę, mamy fajne <clears throat> i turnieje, i wyjazdy. No i z okazji tych świąt no, czuliśmy taką potrzebę, że, żeby coś dobrego zrobić i myślę, że, że, że dla tych pacjentów na pewno taki drobny upominek, a nas tak naprawdę to tak dużo nie kosztuje, bo jeżeli jest, jest grupa e, osób, które, które e, no, mają otwarte serce i każdy z nas troszeczkę e, dorzuci do tego koszyczka, to, to naprawdę e, wyszły z tego fajne prezenty i myślę, że to też tak, tak jest, no dobre samopoczucie człowiek ma, że jeżeli on komuś pomaga, tak, bo ja mówię, że zawsze ta większa radość jest w dawaniu niż otrzymywaniu, bo, bo i tutaj jest przykład dla innych, że, żeby nie zapominać, tak, my, my, my nie myślimy tylko o sobie, tylko myślimy, żeby, żeby grając w piłkę dać rozgryw, rozrywkę tym kibicom, których mamy, plus ewentualnie no, pamiętać o innych, bo mamy nadzieję, że, że ci ludzie wyzdrowieją i będą nam też kibicować.
Chcieliśmy komuś pomóc i tutaj gdzieś tam kontakty moje zaowocowały tym, że domówiliśmy się tutaj z panem dyrektorem szpitala w Choroszczy i stwierdziliśmy, że w tym roku będzie to pomoc dla szpitala, dla pacjentów szpitala psychiatrycznego w Choroszczy.